Witam serdecznie wszystkie zodiakalne panny na moim kanale i zapraszam do czytania na miesiąc luty dwa tysiące dwudziestego szóstego. Sprawdzimy, kochani, energię na ten czas, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, że karty tarota nie są wyrocznią, to jest tylko podpowiedź i wskazówka. Wy macie wpływ na swoje życie, na podejmowane przez siebie decyzje. Kochani, czytanie będzie ogólne, ono też nie musi rezonować z każdym z Was, jest Was dużo na kanale, nie każdy ma tę samą sytuację, dlatego zapraszam do czytań prywatnych, odpowiem na Wasze pytania, sprawdzimy relację partnerską na zasadzie lustra uczuć. Wykonuję też czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania tygodniowe, miesięczne, roczne. I jako nowość mam tarotowy portret psychologiczny partnerski w oparciu o numerologię Arkana Wielkie. Sprawdzam, czy jesteście bratnimi duszami, bliźniaczymi płomieniami, czy macie relację karmiczną. No i z takiego portretu dowiecie się, czy będziecie razem w tym życiu, czy to jest relacja docelowa, czego ma Was nauczyć, tak? I wszystkie tutaj lekcje po drodze, które będą musiały być przepracowane, zanim się połączycie. Także, kochani, sprawdzimy. Zapraszam też po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. W dziale karty posty na moim kanale zamieściłam zdjęcia wraz z opisami. Przeczytajcie sobie o działaniu tych kamieni, dobierzcie odpowiednią bransoletkę dla siebie, żeby Was chroniła jak osobisty amulet. I zobaczmy, drogie panny, tutaj cały luty dla Was, co nam się w energiach pokaże. U, Królowa Buław, energia ogólna, błyszczycie. Błyszczycie, jesteście na piedestale, zaczynacie działać, walczyć o siebie, stawiacie przede wszystkim siebie na pierwszym miejscu, kochane panny. Stawiacie siebie na pierwszym miejscu. Ale dobrze, zobaczmy dokładnie. I tutaj ta energia ogólna Królowej Buław również, kochani, pokazuje, że ten luty przyniesie Wam dużo pewności siebie, magnetyzm, odwagę do działania. Będziecie chcieli być widoczni, będziecie brali sprawy w swoje ręce, wychodzicie z cienia. Ludzie będą Was zauważać, będą się liczyć z Waszym zdaniem, ale jest to też energia twórcza, czyli flirtu z życiem i odbudowy wiary w siebie. Bardzo, bardzo ładnie, kochani, bardzo mocno stawiacie w tym miesiącu na siebie. Praca, finanse, jakie ładne karty, mocne połączenie, bo jest i cesarzowa, i cesarz. Hmm, tarotowa para. Cesarzowa pokazuje rozwój, kreatywność, obfitość, więc możecie zbierać owoce wcześniejszych działań, waszej wcześniejszej pracy. Natomiast cesarz, on dodaje struktury stabilności i kontroli. W praktyce wygląda to tak, że jest możliwy awans dla niektórych z Was. Możecie mieć jakiś nowy projekt albo przejąć większą odpowiedzialność w pracy. Możecie zostać przeniesieni na lepsze stanowisko wyższe, co się łączy właśnie z większymi zarobkami. Widzę stabilizację finansową, dobre decyzje biznesowe, ale też taki balans między sercem a rozsądkiem. To jest miesiąc budowania czegoś trwałego. Jeżeli prowadzicie własne projekty, to jest świetny czas na rozwój. Co będzie zajmowało Wasze myśli? Szóstka mieczy.
No myślami, kochani, będziecie już po drugiej stronie, czyli to jest taka karta odchodzenia od trudnego etapu. To jest leczenie emocjonalne, też taka decyzja o zmianie kierunku. Możecie często myśleć o tym, co zostawić za sobą, ludzi, sytuacje, stare schematy. U Was w głowie pojawi się plan, na przykład idę dalej, nawet jeśli jeszcze nie wiem dokładnie dokąd, tak? Ale idziecie. Dom, rodzina, król denarów, dziewiątka mieczy, tu jest ósemka kielichów i jeszcze dziewiątka buław. No ja widzę taki głęboki, emocjonalny obszar na poziomie domu i rodziny. Tu widzę potrzebę stabilności, bezpieczeństwa, odpowiedzialności. Może chodzić o ojca, partnera albo o ciebie w roli filaru domu, tak? Ta dziewiątka mieczy często pokazuje nam stres, niepokój, zamartwianie się, nieprzespane noce. Czymś się będziecie martwić w domu. Ósemka kielichów to emocjonalne odchodzenie od czegoś, co nie daje spełnienia. I widzę też dziewiątka buław, zmęczenie, ogromną siłę, wytrwałość, ale zmęczenie sytuacją. Możecie chcieć zakończyć jakąś y, trudną relację. Tym bardziej, że siedemnastego lutego wchodzimy w pierwszy rok numerologiczny, tak, rok konia. Mm, więc też już teraz Pluton opuścił nam ryby, wszedł do barana, czas na działanie, koniec iluzji. Będziecie zmagać się z trudną decyzją rodzinną. Musicie, kochani, też stawiać granice. U Was kończy się pewien etap relacji. Jesteście nim zmęczeni emocjonalnie. Na, na pewno się nie poddacie, ale zakończycie to. Ja tu widzę taki moment zamknięcia starego cyklu rodzinnego. No i walkę o własny spokój. Jeśli chodzi o zdrowie, kochani, no tutaj mamy siódemkę mieczy. Ciężko mi się te karty podnosi, bo są strasznie śliskie. Nie ignorujcie sygnałów ciała. Nie udawajcie, że wszystko jest ok, bo ta karta mówi: nie oszukuj siebie. Nie zamiataj objawów pod dywan, zadbaj o regenerację. Ja widzę takie zmęczenie psychiczne. Zwolnijcie, kochani, i bądźcie ze sobą szczerzy. Jeśli chodzi o podróże, mamy kartę śmierci. To nie jest dosłowna śmierć, tylko radykalna zmiana. Um, jakaś podróż będzie w lutym, która zamknie stary etap, przyniesie Wam przełom, a i Wy zmienicie swoje spojrzenie na coś ważnego. To będzie taki wyjazd transformujący albo nagła zmiana planów. Możecie się wyprowadzić, rozwieść z kimś, rozstać, iść przed siebie, tak? Bardzo ważna zmiana, bardzo ważna przeprowadzka w tym miesiącu. Dla singli mamy asa kielichów i króla buław. Oj, tu jest ogień. As kielichów to jest nowe uczucie, zakochanie i taki emocjonalny start. Król buław jest osobą charyzmatyczną, taką pewną siebie, albo to wy będziecie w tej energii. Więc nagle możecie się w kimś zakochać, zauroczyć. E, tutaj pojawi się ktoś taki odważny, kto ma w sobie dużo ognia, lew, baran, strzelec. I to będzie romans z bardzo dużą chemią, bardzo. Relacja, która zacznie się intensywnie i bardzo sercowo, więc i ogień, i, i serce, no wszystko wchodzi tutaj do tego flirtu. No kochani, będzie się działo. Jakie są przeszkody na luty? Hmm.
No, dziewiątka mieczy mówi o lękach, o stresie, siódemka mieczy o unikaniu prawdy, a dziewiątka buław o przemęczeniu. Uważajcie, kochani, na to, żebyście nie brali na siebie za dużo. Nie zamartwiajcie się ponad miarę, odkładajcie rozmowy, które są e, niepotrzebne, tak? Po prostu, jeżeli coś was męczy, nie chcecie o czymś rozmawiać, nie rozmawiajcie. Rozmawiajcie tylko o tym, co jest właśnie potrzebne, żeby oczyścić atmosferę. Co dobrego przyjdzie? Wzrost pewności siebie, stabilność, pieniądze i rozwój. Nowe uczucie, emocjonalne odrodzenie, no i wyjście z trudnego etapu. Ja w tym miesiącu widzę, że zamykacie stare rany, otwieracie nowy rozdział swojego życia. Jeżeli będzie rozwód, rozstanie, przychodzi ktoś nowy. Luty to taki miesiąc transformacji plus siły. Wy, panny, zostawiacie za sobą ciężary, ale budujecie stabilność i odzyskujecie wewnętrzny ogień. I widzę, że pomimo tych chwil stresu wychodzicie z tego silniejsi. Nie poddajecie się, tak? Bierzecie sprawy w swoje ręce i ruszacie do przodu. Tak jak mówię, czytanie jest ogólne, więc to też nie jest dla każdego. Ja Was zapraszam serdecznie do czytań prywatnych, bo wtedy zobaczę w kartach dużo, dużo więcej. Dla każdego osobno, tak? Ale tak jak mówię, jeżeli kończycie jakiś związek, a było Wam do tej pory ciężko, teraz się to i tak, i tak zakończy, bo jest ta transformacja. Zwłaszcza, że wchodzimy w ten nowy rok numerologiczny, przechodzimy z energii ryb do energii barana, czyli z iluzji do działania. Już nie ma czasu na zakładanie masek, na patrzenie na drugą osobę przez różowe okulary. To już jest czas na to, żeby żyć w zgodzie z prawdą i z własnym sumieniem. Także drogie panny, zapraszam do czytań prywatnych na tarotowy portret psychologiczny po bransoletki z waszym znakiem zodiaku. Wszystkiego cudownego, wspaniałego miesiąca i pozdrawiam.